Właśnie, ja tutaj zapomniałem nie dość, że zrobić torów kolejowych, to jeszcze zjazdu i wjazdu. Wtedy to stanie się znacznie bardziej użyteczne. Dobra, w takim razie od razu nadrabiam i zrobię tu po prostu podziemny zjazd. Tak. Tory, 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 tory. Podziemia, dobrze. Na tym samym poziomie może być. Tak. W sumie to może być jakoś nawet dotąd. Gdziekolwiek to wiedzie. No i tutaj zrobię wyjazd. Coś takiego. O. To zbuldożeruję, żeby nie psuło naszego pięknego terenu. <laughs> Estetycznie mi się to nie zgadza. Takie brązowe coś. Okej. Teraz pod ziemią tutaj trzeba będzie zrobić coś takiego samego jak tu jest. To cóż, jakoś będzie działać. Zrobię to w taki sposób. I tak, tutaj przyłączenie. I teraz. W sumie, jak stąd jadą... Tak, chodzi tylko o to, żeby tutaj jedno nie wchodziło na drugie, a tak to mogą od razu do podziemi schodzić. Dobra. Przepraszam pociągu, małe wykolejenie zaraz będzie. <laughs> Przykro mi. Tak. I tutaj od razu w podziemia. Tutaj podobnie. W sumie, o. Podziemia. Dobra. To tak. O. Dobra. What? Miało od razu schodzić. O. Tak. Tutaj jest wiadukt. O. Los. I to piękne. Co jest? Zbyt strome zbocze czasami? Dobra.
Jest jakiś podwójny zjazd chyba. Aha, no tak, tu jest góra usypana. Specjalnie dlatego, żeby proste tory były w miarę. <laughs> Tutaj się będzie wysypywało. Yy, dobra, chcę teraz zobaczyć, co się stanie. A, moment. Połączone? Połączone. W sumie to można przeciągnąć od razu już tutaj. Daleko, daleko, daleko. Tu gdzieś. Podziemia? No i ciągnę. O, pięknie pociągnięte. Może być. I tak. No, co zrobicie? O, rozebrany. Dobra, to już działa. W obydwie strony. Okej, teraz czas na tą drogę. I tak, tutaj zjazdy te zwykłe. Tyle, że tutaj są... Hmm, coś takiego by się przydało znowu. Dobra, zrobię w takim razie teraz kombinację taką. Chcecie stąd wjechać w tamtą stronę? Proszę bardzo. Tutaj podobna sprawa, tylko muszę zrobić to trochę inaczej. No właśnie. O, pięknie. Żeby tylko świateł nie było. Na autostradzie to nie wypada. No i dobra. O, już wjeżdżają. Jak szybko zaadaptowali nową trasę. To mi się podoba. Strasznie tutaj zwalniają. A zrobię jeszcze jedno. <laughs> Bo ja lubię kombinować. O coś takiego. Niektórzy właśnie tutaj zjeżdżają, żeby od razu wjechać na drugą stronę. Ale nie. Nikt z tego nie korzysta praktycznie. A, okej, rozumiem. Bo to jest szybsza trasa. <laughs> Dlatego oni wszyscy jadą tędy. Czyli ja nie pokonkuruję, chyba że tutaj zrobię właśnie coś takiego. O, proszę bardzo, jaka szybka trasa. No. No. Halo? Ej! Co wy robicie? Ludzie. No macie tutaj super szybką trasę.
A, jeszcze mam pomysł, który może usprawnić wszystko, połączyć to tak. O. I tutaj. Zjeżdżają tak, żeby wjechać w tą stronę. Bardzo brzydko. Może ja mógłbym zrobić coś takiego. Tutaj ustawić... A, nie przyciągaj mi. Chciałbym tu ustawić. O, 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 o. Zbyt strome zbocze. No nie. Ale jakbym zrobił coś takiego. Ej, od razu tak. Żeby nie było brzydko. Żeby było ładnie. Tak. Tutaj i tu od razu. No. Oni tutaj tamują drogę. Dawajcie, dawajcie. I tak tędy wolą. Ludzie. Nie mam siły do was. Jaki korek się zbiera. A jak to skasuję? No bo w sumie niepotrzebne. No jasne, to się rozkorkowało dlatego, że tamci, którzy jechali w tą stronę, to musieli coś już zrobić. Czyli jak chcą jechać w tą stronę, to sobie przejadą tędy, jak chcą w tą, to sobie przyjadą tędy. Tutaj muszę pewnie zrobić coś podobnego, ale na razie nie ma problemu, ponieważ stąd nikt nie jeździ. Eo. Parku, parku. Proszę bardzo, masz prąd. Tutaj. <laughs> Od spalarni. No, o, ktoś jeździ tędy. Ola Boga. <laughs> Zaraz pojawi się... Nie, nie pojawi się patologia, że ludzie będą zabijali tędy, żeby od razu wjechać tak. Bo tutaj nie ma przyjazdu i tylko dlatego. Dobra, a tak to... Zjazd tu. I jeszcze zjazd dookoła powinien być w tą stronę, taki. Zaraz, stąd ludzie, żeby wjechać w tą stronę. A w... No właśnie, no właśnie, no właśnie. Jeszcze tutaj się korkuje, powinienem zrobić w taki sposób. Tak.
Dalej, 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 dalej. Hmm. O, coś w tym stylu, tylko takie wygięcie. No. O. O, o. No i git. I skasować to. No bo to służy tylko tym, którzy chcą jechać w tamtą stronę. Teraz powinno być dobrze. Tu się już korkuje. A to rozwiązać mogę tylko kasując. Moment. To jak skasuję to, to będzie lepiej? Prawdopodobnie. Przepraszam. Tutaj jedzie w... Tak. Aha, muszę jeszcze to skasować. No tak. O! Karetka siłą rozpędu! <laughs> To to ładnie wygląda, bo użyłem tego zawijania. Dobra, tu jadą w tą stronę. Ktokolwiek w tą. Jest jeden. Pomarańczowy. No i ładnie. To działa całkiem nieźle. O zgrozo. Kolejny pomarańczowy. Aha, no tak, bo oni jadą w końcu tutaj. Tu też jest pomarańczowo. Wow! I światła są. Co za głupota. No, od razu się udrożni. Tutaj nie ma, nie ma. Są, są. Wszędzie są. A, tu nie... Nie, były. Okej, szybciej klikam niż myślę. Jak to nonsensopedii. Ugh. Dobra. Śmieci, śmieci. Komu śmieci, temu śmieci. Ja. Śmieci. No cóż. Spalimy trochę. Yy, może jednak tu. Może tam hałas. Tym to nie za bardzo przeszkadza. Coś płonie. Cztery już są wozy strażackie. <laughs> Krówki płoną. Ale jak rozwinięte! Wow!
To mi się podoba! Jak to mówią? W Stanach jest pięć procent rolników, a z tego zaopatrują pięćdziesiąt procent ludzi na świecie. Coś w tym stylu. Okej, tutaj będzie wszystko szybciej po wyłączeniu świateł. Tutaj nie ma, ale i tak jest <laughs> masakra. Zrobię takie rozjazdy. Światła powyłączać. Aha. Od razu szybciej będzie. No tak, to jedzie w jedną stronę. A w sumie... Przepraszam. Nie chcę tych świateł. Od razu zrobię coś takiego. Bez świateł też. To czasami też wpływa na okoliczne. Trzeba sprawdzać. No i tak. Aha, odpływowe powinny być... Nie. Aha, no tak, wszystko zależy. Stąd jadąc... Jadąc stąd od razu wjeżdżają na swoje. Jadąc... Rozjeżdżając się tutaj, okej, to powinno być tak, że tu jest, w tą stronę, ponieważ tutaj będą zawijali, a tutaj będą dopływali, więc nie będą sobie kolidowali. A jeszcze z tej strony powinno być odwrotnie. Najpierw rozjeżdżamy, a potem dojeżdżamy. Tylko wtedy tutaj będą się klinowali z kolei. Dobra, niech już będzie tak jak jest. Bez świateł. Nie lubię ich. No. Powinno troszeczkę lepiej być. No, tutaj właśnie widać, co się dzieje. Okej, zrobię jednak kasowanko małe. I tutaj odwrotnie. Tak. Światła powyłączać. Okej. Ups, <laughs> w drugą stronę.
No. Coś się ruszyło. Okej. W sumie jakiś dojazd stąd powinien być. To zrobię taki bezpośredni. To będzie tą drogą. Tak. Aż tak bezpośredni? Czemu nie? Jak nie będzie świateł, to komu to będzie zawadzać? No. Na razie jest dobrze. Okej. Tak, co dalej? Przemysł. osiem tysięcy. Tak, muszę go rozwijać. W tą stronę też można. I tutaj te domki. Niewykształceni. Ja potrzebuję niewykształconych. Ręce do pracy. O, szkoła podstawowa, czas wyłączyć. I drugą. <laughs> I średnią. Podstawowe były wypełnione. Średnia prawie. Statek czternastu ludzi. Yes. <laughs> Tak to jest. Uczyć się, uczyć. A nie chce się, prawda? A potem fabryka. Mu. <laughs> Nie, oczywiście różnie to bywa. Ale tutaj, tutaj bywa tylko w jeden sposób. No, więc ładnie tutaj jadą. Okej, rozkorkowane. Jak mróweczki się ruszają. I tak, o, to od razu dołączę. Bo czemu nie? Więc coś takiego. Wjazd po, pod ziemię? Ej. Zabawne. Okej. Okay. <laughs> No. O! Sznureczek.
To też powinno trochę pomóc. Jak tutaj? To wygląda zabawnie. Światła są. Ah, jacyś wandale włączają światła. Z kolei praktycznie nikt tędy nie zjeżdża, więc nie ma zapotrzebowania, żeby robić przebitkę. Chociaż dla zabawy można. E tam. Dobra, co dalej? Ten przemysł na razie niech się tutaj rozwija, niech więcej niedouczonych będzie. Niech będą ręce do pracy. Czasami jeszcze narzekają, no i na śmieci. Śmieci to teraz wszędzie narzekają. Jakieś pozostałości jeszcze. Pokłosie. A, arcydzieło teraz jest. Nie stać mnie! Zderzacz hadronów. osiemset tysięcy. Ja podwyższam podatki. Czemu mi topnieją dochody? Ej, dochody! Halo, halo. Liczba ludzi rośnie. Wyłączyłem szkoły. Słabsze dochody z takich? Światła wyłączone. Hm. Ostry przemiał tutaj. Mało tych niewykształconych. Sami bardzo dobrze wykształceni. Okej. Czas zrobić tutaj masakrę. W takim razie... Jakoś tak. Na opór. I te jednokierunkowe. Tak, coś takiego. Krzywo. Robię czy nie robię? O, teraz. Teraz robię. Dobra, to porobię tutaj drogi. Zaraz będzie przemysł kolejny. O, jest. To teraz tak, wypełnić przemysłem. Wodociągi jeszcze trzeba pociągnąć, na pewno. Prąd się dociągnie. Przemysł. Jest zapotrzebowanie. Okej. Wodociągi. Zaraz będą narzekać. O, tak się najprościej buduje.
No i może zostać. Okej. Rośnie. No i będzie niedługo. Potem jeszcze cudo. Zderzacz hadronów. Ale zaraz prawdopodobnie statua przemysłu. Oj tak. Rośnie.